Witam, witam w kolejnym już odcinku, chyba trzecim. Także pierw musiałem zrobić sobie torowisko na tym module. Musiałem tu wszystko ułożyć, a że bardzo chciałem mieć krzyżówkę. Kombinowałem dać ją w innym miejscu, ale nic mi tu nie wychodziło. Trzy godziny się męczyłem z układaniem torów, aż w końcu wyszło mi coś takiego. Tam mam, zacząłem od rozjazdu, budowę, tak jak mówiłem. Tu jest drugi rozjazd, no i tu mi wyszedł. Tutaj jest granica, gdzie będzie ten moduł, który będzie szedł już w L-kę. Także to sobie ściąłem te tory. Także tutaj te ścięte tory mam zostawione, bo one posłużą dalej na kolejną część modułu. Są akurat z tego powycinane. To akurat będzie akurat dalej szło. Muszę niestety coś kombinować. <clears throat> Także to czerwone, tak jak mówiłem, że to zniknie, bo to jest tylko zabezpieczenie takie bardzo grubo farby dane. Żeby ta płyta się na przykład nie kruszyła albo coś, albo żeby woda nie wsiąkała w siebie. Dlatego bardzo grubo farby jest dane. Tam już przygotowałem coś brązowego, ale to mam pewien plan, ale nie wiem, jak to wyjdzie mi, bo to jeszcze nie jestem pewien, jak to zrobić. No wiem, że już na początku musiałem połączyć tory, te nowsze wersje z tą starą rurkową, bo to zacząłem od rozjazd rurkowy. Tutaj rozjazd rurkowy, dalej szły tory normalne i tutaj na krzyżówce są, na krzyżówce są też tory rurkowe, to, bo tam będzie, tam napędu nie będzie, bo tam będzie akurat szedł tor na, na ścianę, tam będzie jakaś fototapeta, tam będzie coś, to będzie stało, taki przejazd będzie, tutaj że będzie tutaj ściana. Oczywiście dwa centymetry będzie dłużej, dlatego ja sobie to potem tą końcówkę wyrobię, jak będę już w piwnicy, to sobie ten dwucentymetrowe tory do, do, dorzucę. A tutaj będzie od, planowane jest tutaj od te dwa centymetry, to planowany jest kozioł oporowy, który dostałem od kolegi Daniela. I tutaj będzie kozioł oporowy. Tam coś będzie na bocznicy stało. Oczywiście na bocznicy wjazd jest. Także zlutowane są kabelki, tory bardzo dobrze. No niestety nie mogę zjechać sobie Tutaj się tor zaczyna i nie mogę sobie zjechać dalej, żeby... Dlatego sobie już tutaj sam ręcznie muszę przełożyć lokomotywę. Aha, to jest tu. Teraz ręcznie ją przełożę. Zobaczymy, czy dobrze. Za daleko nie mogę, bo nie chcę, żeby mi spadła. Tu są te tory z, z tego husarza, z Piko. Także tutaj mamy tory. Zwrotnica jedna jest Emaglemos, ta tutaj Emaglemos, a tamta jest Piko stara. Także prąd dochodzi. Prąd dochodzi. Tylko muszę te kabelki sobie zamalować. One tutaj, zanim dałem ten szuter i tutaj trochę trawki, to wierciłem sobie dziurę i kable są przykryte tym szuter szutrem w ogóle. Wszystkie kable są i tutaj do jednej dziurki, tam idzie do kostki od spodu. Potem będzie to połączone z kolejnym modułem. No co tutaj będzie, to nie wiem, zobaczymy. Na razie mam tak torowisko, no także już wejście na L-kę mam już przygotowany wjazd. Widzimy, że już tutaj szły dalej dwa tory, a nie jeden. Tutaj wszystko jest łączone na zjazd, na ten wiadukt, co jest, jak wiecie, pamiętacie, z drugim module będzie wjazd na ten wiadukt. A co tam dalej będzie, sam, sam jeszcze w ogóle nie wiem, nie, nie wiem. Wszystko przychodzi na bieżąco, nie? Chciałem mieć tutaj rozjazd, a wyszło mi, że mam dwa rozjazdy. A wyszło mi dwa rozjazdy. Kupiłem, wiadomo, że kupiłem, wiadomo, takie story po rozbiórce z makiety. To musiałem trochę poszlifować szyny, bo były tak zanieczyszczone. To są po prostu zwrotnice Emaglemos. To są po prostu zwrotnice Emaglemos. O.
No, także panowie, tyle mam. Jestem zadowolony. Także trzeci moduł się pomału robi. A z tej strony mam tak. Tutaj jest ta taka drobna posypka od Roberta, co dostałem. Dosypałem trochę trawy na tą posypkę. Także Robert, twoja posypka już cała tutaj zeszła mi. Cały woreczek tutaj wysypałem. A resztę dołożyłem tego kamyczka mojego. I tak to wygląda. To oczywiście na czarno te farby, te kabelki pomaluję, bo one za bardzo wystają. Ale żeby zmieszać je po prostu z, ze żwirkiem, to pomaluję w kolor żwirku i nie będzie. Tu wiadomo będzie wjazd tu, bo tam wiadomo jest wiadukt, to by nie, nie, nie pasowało. To tu będzie wjazd przed rzeczką. Tutaj będzie ten kozioł oporowy i tam będzie szło dalej. A tutaj się bawię już drugi dzień w tą Ludmiłką. Już drugi dzień się nią bawię.
No dobra, kończę nagrywać, bo dzisiaj jadę na szkolenie naczelników do Opola. Także do następnego odcinka.